Tylko na podstawie zmanipulowanego przekazu, zmanipulowanych materiałów dowodowych. Został pozbawiony prawa do obrony. Nadal przebywa w zakładzie karnym w areszcie śledczym na Białołęce nasz kolega Paweł Kondratowicz z Muru, który został aresztowany na podstawie zmanipulowanej treści dowodowej. Został aresztowany na podstawie zmanipulowanego nagrania, gdzie pokazywaliśmy wyraźnie, jak było pocięte i poprzestawiane w kolejności. Dokonało tego ugrupowanie nazywające się Ośrodkiem Monitorowania. Przestępca, który zbiegł do Norwegii, i drugi, który ma postawione poważne zarzuty. I ich donosy antypolaków wystarczyły, żeby zamknąć tych ludzi. Tymczasem przed nami będzie nowa droga, nowa możliwość. Znaczy nie przed nami, przed nimi. Wmawianie, że są to działania prorosyjskie, chociaż to wprost nie padło w tej ustawie, i wmawianie, że będą to działania antypolskie. Hańba tym ludziom! Chciałbym wznieść jeszcze bardzo ważne hasło. Jesteśmy pod symbolicznym pomnikiem. Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom Polski! Śmierć wrogom Polaków! Zbyszku, chciałeś zabrać głos.
Polacy, rodacy, kamraci, ja mam tylko kilka zdań do dodania. W tym budynku, tutaj przed nami, już po raz kolejny przedstawiciele naszego narodu próbują odebrać nam prawa naturalne, prawa, które dostaliśmy od naszego Stwórcy. Chcę przypomnieć, że większość z tych posłów i posłanek przy składaniu przysięgi dodawała: tak mi dopomóż Bóg. Co oni robią? Po raz kolejny próbują odebrać nam prawa naturalne, prawa Boże, prawa do wolności, do własności i do życia. Dowodem tego są ich działania przez 2,5 roku tak zwanej pandemii. To tylko tyle.
To jest ważne. Składają przysięgę, a później postępują w taki sposób. Tak mi dopomóż Bóg. Tyle razy żeście to powtarzali. Większość z was. Kim wy jesteście? Hipokrytami? Po coście to mówili? Posłuchajcie sobie wykładu, wspaniałego wykładu księdza profesora Tadeusza Guza, który we wrześniu zeszłego roku w tym budynku właśnie, na komisji sejmowej, dał wam wspaniały wykład o prawach naturalnych, prawach, które dostaliśmy od naszego Stwórcy i o relacjach między tymi prawami a tymi, które wy stanowicie. Zastanówcie się, co wy robicie. Dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce!
Marcin! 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 Przyjdzie tutaj. Ponieważ będziemy tutaj pewnie dłużej stali, to musimy sobie to uprzyjemnić. Pomóż Zbyszkowi puść ten kawałek góralski, idą casy za casami. Tak? A, Zbyszek ma inny.
Idą casy za casami rumienić, zaświeciła nad holami fakieł widź. Jak się fakły nad graniami jasnym ogniem zaświecą, dolinami z pańskich dworów zarne iskry polecą. Jak się fakły nad graniami jasnym ogniem zaświecą, dolinami z pańskich dworów zarne iskry polecą.
WordPress made easy as.
Kochani, czy ktoś nie zgubił kluczy? Klucz do domu z brelokiem Audi. Audi Centrum Toruń. Leżał tu klucz, także sprawdźcie, czy ktoś go nie zgubił.
Oni wychodzą ci posłowie i wiesz, niektórzy to są tak zdenerwowani, bo ja tam zaatakowałem, udają idiotów, ale tak nie do końca są pewni. To tak jak było z tą ustawą covidową, która, wiesz, padła.
Czołem wolni ludzie. Kochani, Adam Kania, Fundacja Polskie Weto. Widzieliśmy się wczoraj, jeśli ktoś pamięta. Wieści z Sejmu są takie. Projekt zmiany konstytucji popiera w 100% Kukiz 15.
No ten to jest sprzedawczy.
Oczywiście jeszcze nie było głosowań, natomiast teraz są odczytywane czy przedstawiane stanowiska klubów, więc Kukiz popiera. Koalicja Obywatelska nie popiera, ale drodzy Państwo, nie ze względu na to, że będą konfiskowane wasze majątki, tylko ze względu na to, <laughs> że Koalicja Obywatelska nie życzy sobie, żeby PiS zarabiał na tym, że nie będzie ograniczenia wyprowadzania pieniędzy z budżetu państwa bez kontroli konstytucyjnej pod pretekstem obronności państwa. I to ich boli. Nie boli ich to, że będzie konfiskata mienia. Oczywiście Konfederacja w całości jest przeciwna. Lewica jest przeciwna. O dziwo bardzo merytorycznie się wypowiedziała. O dziwo. A Hołownia, czyli Polska 2050, się waha i zastanawia. Takie są wieści z Sejmu.
Nie się popłaczą jeszcze.
Nie dosłyszałem stanowiska PSL.
Tak, nie się popłaczą właśnie.
Nim ogarną całe stado, oznakują, wklepią nip. Nim gotówkę w plastik zmienią, żeby mieć na ciebie bicz. Dadzą raty, złote kraty, skrócą smycz.
Piękny plakat.
Zanim sprzedasz swoją duszę za Facebooka oraz Wikt, nim swe dzieci oddasz w łapy tym, co utracili wstyd, zanim Matrix wprost do chmury zeskanuje twoją twarz, zamknij oczy, wspomnij ją ostatni raz. Wolność, piękna niby sen, wolność potrzebna jak tlen, wolność swobodna jak wiatr, wolność drwi z krat. Wolność, dla niej warto żyć, wolność, gdy trzeba się bić, wolność cenniejsza niż krew, wolność to zew. Tej wolności mamy tyle, że wymieniać czasu brak. Wielki brat pilnuje tego, żeby wszystko robić w smak. Od myślenia boli głowa, sam wybieraj, czym chcesz być. Gdy normalność zresetują, łatwiej żyć. Człowiek to już nie brzmi dumnie, być brojlerem to jest coś. Każdy problem się wyskrobie, każdej prawdzie powie dość. Głupiec cieszy się jak głupiec, tylko mądry dobrze wie, że ten raj za chwilę w piekło zmieni się. A wolność piękna niby sen, wolność potrzebna jak tlen, wolność swobodna jak wiatr, wolność drwi z krat. Wolność, dla niej warto żyć, wolność, gdy trzeba się bić, wolność cenniejsza niż krew, wolność to zew.
Wolność, dla niej warto żyć. Wolność, by trzeba się bić. Wolność cenniejsza od krwi. Wolność to
Paweł, poprosimy obławę. Obławę. Obławę w wykonaniu Wojtka.
Obławę chcą. To potem.
Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak chłodne lwy. Idziemy pośród tych, co oddali życie za dziś, dlatego twardy ich los. Zaufaj marny ich los. Tylko ze ścienia na leta płynie spod ziemia, wokół nas wszystko się zmienia, mundury się ma ziemia. Ostatni etap tej gry to albo oni lub my. Nie dajmy porwać się im, aż do ostatniej mej krwi. Jesteśmy wolni, jeszcze przytomni, nie dopuścimy już dziś. Za dużo nie robisz nic. Nie chcę chodzić ulicami, gdzie się leje krew. Nie chcę widzieć tych dzieciaków, co liczą na śmierć. Nie chcę słuchać tych, co pragną tutaj tylko mieć, bo po nich przyjdą oni i zabiorą wszystko jaki sens. Nie ma buntu, nie ma zmiany, nie ma wiary, świat przemiany. Ilość trudów każdej władzy to jest fikcja, już to nadzy. Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak chłodne lwy. Idziemy pośród tych, co oddali życie za Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak WDD. Idziemy pośród tych, co oddali życie za dziś. Za wybór twardy i chleb. Zaufaj marny i chleb.
Słyszałem, ale po czasie to
Zaczną szczepić, a to będą nas łowić. Będzie robiona obława.
No.
Wojtek Olszański, Obława, posłuchajcie Państwo.
Zbyszek wyłączył.
Obława. Skulony w jakiejś ciemnej jamie smacznie sobie spało. I spały wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Ten stary wilk przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem wokół siebie nienawistną woń, woń, która burzy wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie, zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Ten, który na mnie rzucił się, niewiele szczęścia miał, bo wpadł prosto na kły i krew trysnęła z rany. Gdym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto gnał, ujrzałem młode wilczki dwa na strzępy rozszarpane. Zginęły ślepe ufne tak, puszyste kłębki dwa, bezradne na Tym świecie złym, nie wiedząc, kto je zdławił. I zginie wilk przewodnik, choć życie dobrze zna, bo z trzema naraz walczy psami i z ran trzech naraz krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława.
Pusta sala.
Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze kłami gończych psów szarpane.
Oszukańca, manipulatora.
Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę z pyska tocząc.
Czy ja mam jeszcze? Tak.
Lecz tutaj też ze wszystkich stron zła mnie otacza woń.
Wygrałeś tam na balu. Wojtek z Marcinem, cześć.
A myśliwemu, co mnie dojrzał, już się ślinią oczy i ręka pewna, niezawodna podnosi w górę broń. Rzucam się w bok, na oślep gnam, aż ziemia spod łap pryska i wtedy pada pierwszy strzał, co kark mi rozszarpuje. Pędzę, słysząc, jak on klnie, krew mi płynie z pyska, on strzela po raz drugi, lecz teraz już podwóje.
Zapytałem Wojtka, kiedy mnie wyrzucił z kablany.
Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze kłami gończych psów szarpane.
O ja. No, normalna reakcja była.
Wyrwałem się z obławy tej, schowałem w jakiś las, lecz ile szczęścia miałem w tym, to każdy chyba przyzna, leżałem w śniegu jak nieżywy długi, długi czas. Po strzale zaś na zawsze mi została krwawa blizna. Lecz nie skończyła się obława i nie śpią gończe psy i giną ciągle wilki młode na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zedrzeć skór. Brońcie się i wy, o bracia wilcy, brońcie się, nim wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Obława, obława, na młode wilki obława.
Mania, dobrze ci to wychodzi, dać ci jeszcze? Cicho, ja muszę u siebie na wsi to będą bomby takie
Choć przysięgaliśmy przed Bogiem i życiem ziemi skąd nasz ród. Ruszaliśmy w długą drogę, za chlebem nas wyganiał głód.
No bo to jest ruła. Jak chcesz, to możesz zatańczyć.
No chyba zakończę transmisję na chwilę obecną. Bo to mamy przerwę. Czekamy na wyniki ewentualnie obrad. To jest Wojtek z Marcinem tam
Proszę pań szanownych,
w podgrupach.
trzymać.
No to nasi policjanci.
A wiesz może, coś słyszałem wczoraj, że 29 ma być protest przeciwko wojnie.
W poniedziałek. Tak.
A kto to organizuje?
Wiesz co, nie wiem dokładnie, wiesz, ale...
Proszę trzymać rułę. Proszę zatańczyć.
A wiesz może... To jakoś ciężko informację znaleźć.
Nie wiem, może Zenon będzie wiedział. Zenon? To protest 29.
Co?
A 29 jakiś protest jest.
Tak, no
Ale kto to organizuje?
A to ten Darek Wernicki, ale to jest okej.
Wernicki. Ale tutaj przed Sejmem?
Nie, to na tym, na placu Zamkowym. No przeciwko, wiesz, wyrabianiu.
A. O 12, o 12, tak? O 12 na placu Zamkowym. Wernicki, tak.
Poniedziałek. No to już wszystko wiem.
Organizuje. No.
Dzięki.
To na razie, nie?